Witam Was w dzisiejszej nowej serii. Dzisiaj się witam z Wami i zaczynamy nagrywać nową, moją właściwie pierwszą serię, ponieważ wracam na YouTube i nagrywałem parę tylko małych jakichś tam filmiczków, ale teraz zaczynam nagrywać od początku. No i nie będę przedłużał, więc zapraszam Was do filmu. Więc dobrze. Dzisiaj no zaczynamy sobie nowy świat, stworzyłem. Teraz sobie tutaj, jak to widzicie, na razy dwa sobie wziąłem. Mamy przyspieszeniu i dzisiaj się bierzemy za koszenie. Widzicie, no ten odcinek będzie polegał na, na rozwijaniu się. Więc dzisiaj będzie krótki, a chociaż postaram się drugi odcinek zrobić trochę dłuższy, może żeby był też ciekawszy, dobrze. I ten raczej też będzie ciekawy, ale wiecie, to początek, jakoś trzeba zacząć. Że na spokojnie sobie kosimy. Postaram może trochę bardziej przyspieszony też będzie momentami odcinek, dlatego że też żeby nie zanudzać was, bo też może nie być to dla większości osób nie najciekawsze, tylko takie koszenie. Dlatego przyspieszę. I teraz sobie, o właśnie, będę kupywał jakiś nowy, nie wiem właściwie, chciałem zobaczyć jakiś header nowy, ale widzę, że tylko do mojego pierwszego kombajnu jest tylko jeden mały header, z tego co chyba będzie. To też kombajn sobie patrzę. Tak, tylko jeden jest. Z tego co widać. I tak, już pełny mamy kombajn. Trzeba zabrać i będziemy... O, tu ucieka mi też ten kombajn. <laughs> On musi jechać i sprzedać. Tego trzeba się jakoś rozwijać. Będę chyba chciał jeszcze, jak trochę zdobędę pieniędzy, to może kupić sobie też jakiś, nie wiem, pomyśl na może... Chyba będę teraz kupywał kultywator, a później może dopiero kupię siewnik. Dobrze, o, już kosimy tutaj. Kończymy kosić i będzie już skończone. Teraz tylko będziemy... Może sobie coś kupię, nie wiem. No raczej ten kultywator będę kupywał, nie? To chyba najlepiej na początek, na jakiś kultywator, siewnik. Będę zbierał chyba na jakiś lepszy kombajn lub traktor, zobaczę jeszcze. Zbieramy do końca i będziemy jechać. Może na automatyczne sobie ustawię, żeby jechał, to sobie reklamę obejrzę i dostanę, żeby jak najszybciej się rozwinąć. Dobrze, no widzę, że tutaj kultywator chyba będzie kupywany. Raczej nie będę zbierał już na ten najwyższy, największy, więc sobie kupię tylko ten jeden.
Pojadę traktorem po niego i będziemy kultywować. Trochę mamy też mało pieniędzy, teraz dziesięć tysięcy, ale to się zaraz jeszcze sprzeda. To będzie trochę więcej już. No jedziemy. Trochę chyba widzę, że będą... O, przejechałem. Trochę widzę, że będą trochę ściny na filmie, ale postaram się to jak najlepiej naprawić. Jak najmniej ich było. Dobra, widzę, że już sprzedany jest. Sprawdzamy. trzynaście na godzinę, no nie najszybciej to będzie, więc może na traktor jakiś sobie nazbieram. Zobaczę zaraz. To teraz będziemy kultować. To się, do, jeśli dobrze mówię, to się kultuje. Obejrzę sobie jedną reklamę. Dobra, niestety wam nie mogę pokazać tej reklamy z, z bo niestety, ale nie jest to chyba legalne ze względu na prawa autorskie, jeśli dobrze mówię. Więc muszę wyciąć te reklamy i nagrywamy dalej. Tutaj patrzę, chyba ten czerwony sobie będę kupywał za dziewięćdziesiąt dwa tysiące. Traktor raczej, bo chyba najlepiej by było. Kupiłem sobie też przy okazji teraz już siewnik. Już miałem pięćdziesiąt tysięcy, to kupiony jest siewnik. Bo niestety, ale największy siewnik kosztuje więcej niż ten traktor, który chcę kupić. To już niestety jest minus. Dobrze, już kończymy kultować. Może zaraz zaczniemy sobie coś siać. Moim nowym siewnikiem, ale to najpierw sobie pojedziemy po nowy siewnik. Ach, no właściwie pojadę po ten siewnik, nie będę jechał po ten stary, bo już tam pojadę i będę miał. I tak. Jedziemy. Chyba będę się starał kupić teraz ten traktor, później nowy kombajn i zacznę, chyba kupię sobie oto pole, po którym akurat jadę. I zacznę sobie rozwijać powoli moją farmę jak najlepiej, a następnie zobaczymy, jak to będzie szło.
trzynaście na godzinę tak samo jedzie. Podczas siania widzę. Czas go, może go napełnimy. Wiadomo, bo inaczej nie zasiejemy. Weźmy sobie rzepak. Na razie niepotrzebny jest, a to w ogóle słoma mi nie jest potrzebna teraz, bo nie mam też czym zbierać tą słomę. Na co właściwie, bo czym mam. Ale nie mam czym ją też właściwie robić belę. Będziemy sobie... Dobra, ja już niestety, ale muszę kończyć, dlatego że moje sprawy prywatne mnie wołają, więc was muszę żegnać. Cześć.